Hejka kochani, witajcie na moim kanale, jest ze mną dzisiaj Fog in the Garden.
Cześć!
Cześć kochani! O, i będziemy dzisiaj nagrywali taki UW filmik, UW. Będziemy dzisiaj nagrywali...
Czekaj, widzisz to?
Co?
Odlatująca ostatnia twoja szara komórka.
To Zuzia. Będziemy dzisiaj nagrywali Q&A o pracy w perfumerii Douglas czy pracy w Sephora. Jeżeli jesteście tutaj z Izy filmu, no to siema, a jeżeli to jest film, który widzicie jako pierwszy, to u niej jest druga część, więc super, jest bardzo fajnie obejrzeć taką mądrość połączoną. Postanowiliśmy, że to będzie fajne, że właśnie będą dwie części, ale możecie to oglądać niechronologicznie.
Tak, bo to są po prostu wasze pytania.
Tak, to są wasze pytania z mojego Iga i z Iga Izabeli. Od razu lecimy ogólnie z grubej rury. U Izy były takie mądre pytania, u mnie po prostu mega spicy, jakieś dziwne. Więc uwaga, krótka piłka. Czy zdarzyło wam się kiedyś, że ktoś coś ukradł i musieliście wzywać policję?
Żeby to raz.
Okej, to u mnie rzadziej, proszę. Bo ty pracowałaś, powiedz, gdzie pracowałaś.
Ja pracowałam w Arkadii w Sephorze, więc to jest duży punkt i on miał ochroniarzy.
Mhm. Bardzo.
Nie jestem pewna, jak jest teraz, ale wtedy było tak, że takie malutkie punkty, no to dziewczyny były w stanie same upilnować, a nas codziennie coś kradli.
Tak.
Dosłownie. W sensie ręce roboty były pełne i my już nawet się nauczyłyśmy widzieć mniej więcej ten system, gdzie widać, czy ktoś właśnie już coś tam zachachmęca. No i jakby policja to notorycznie.
Aha.
Pani kocha...
Komisariat Stołecznego Miasta Warszawy, okej.
Pana. Oni się tego często przekręcą w ogóle po Arkadii, bo oni od razu mają...
Bo już wiedzą, tak.
Tak.
Ja pracowałam w mniejszym Douglasie, bo to był Olsztyn, więc tam były tylko dwa Douglasy, więc sytuacja, że się wzywało policję, była niezwykle rzadko, ale faktycznie no były takie sytuacje, gdzie nie wiem, że klient był agresywny, zaczął, nie wiem, wkładać rzeczy w ogóle sobie i wychodzić, to faktycznie była wzywana ta policja. Było to bardzo rzadko, ale no tak jak jest to duża Sephora, która jest jedną z największych chyba w Polsce, jak nie też w Europie, pewnie też jednym z top, no to było to częściej, więc tak były takie sytuacje, czy jak nikt nie patrzy.
Największy.
Psikacie się od czasu do czasu perfumami?
Oczywiście, że ale nawet nie to, że jak ktoś nie patrzy.
Patrzy, jak ktoś patrzy prosto w oczy.
To jest twój kanał, to może opowiedz pierwsza.
A, no tak, więc ja oczywiście, czy ktoś patrzył, czy nie patrzył, to się nimi psikałam, nimi ja, albo nawet sobie na bloter, żeby sprawdzić, żeby też pamiętać te zapachy. Więc to nawet nie było w celach chodzenia i robienia sobie tego prysznica, tylko po prostu w celach edukacyjnych.
Kurde, no w ogóle nie wyobrażam sobie nie.
Nie, no, to było normalne.
I co więcej, jeszcze się klientów spryskiwało, bo to był taki trochę rytuał, że jeszcze na koniec, żeby jeszcze, może pani coś jeszcze chce tak sobie, nie tylko w próbeczce, a to jeszcze może pani chce wyjść w czymś jeszcze się popachnić.
Oczywiście.
No raczej.
Standardzik.
Oczywiście.
W ogóle to nie musicie na nas patrzeć, jak to oglądacie. Dajcie tylko lajka i podbijcie film, żebyście nie zapomnieli, ale idźcie sprzątać dom, okej? No i pytanie, dlaczego nie polecacie pracy tam? Pozdrawiam, buziaczki 3. I to jest jakieś dziwne wrażenie, że ktoś...
Dlaczego w ogóle ktoś... Ja nigdy nigdzie nie mówiłam, że nie polecam.
Ja też absolutnie przeciwnie.
Wręcz przeciwnie.
Tak.
Dla mnie praca na perfumerii, ja to zawsze mówię w ten sam sposób, to był tor treningowy do życia. Bo taka ilość ludzi, jaka się tam po prostu przewijała, nikt ci takiej nie da opcji skonfrontowania się z taką ilością klienta, żeby nauczyć się takich interpersonalnych rzeczy. Po drugie, kosmetyki.
Kosmetyki.
No nigdzie indziej.
Najlepsza, najdroższa szkoła wizażu to jest nic w porównaniu z pół roku pracy w Douglas czy Sephora.
Prawda.
To jest najlepsza szkoła makijażu, szkoła wizażu, szkoła w ogóle robienia szybkiego make-upu, szkoła w ogóle poznania kosmetyków nie da ci tego nic. I nie ma opcji, że my nie polecamy. Ja zawsze polecam. Tutaj mamy kolejne pytanie, które też będzie podobne u Ciebie. Dlaczego musicie chodzić z klientami krok w krok? Jaka jest do tego cel, bo mnie to zniechęca. I na to pytanie ja nie odpowiem tu. Chcę, żeby oni do Ciebie przyszli. Na to pytanie jest odpowiedź u Izy, a jeżeli oglądaliście film Izy, to znacie naszą odpowiedź.
Ojej, jak miło.
Więc tak, więc dlaczego baba za wami łazi?
Dlaczego ta baba za wami łazi?
Odpowiadaliśmy na to u Izy, a jeżeli już u niej widzieliście, to po co wiedzieć drugi raz?
To jest super pytanie.
Jak postrzegacie nastolatki 13-16, które przychodzą do takich sklepów? Ja może zacznę pierwsza. Douglas było coś takiego, takie pojęcie wtedy, nie wiem czy ono istnieje, to się nazywało Douglas Futures, czyli jakby przyszłość Douglasa. Czyli ci klienci nastolatki, którzy przychodzą do Douglasa, to są osoby, które później zostaną naszymi klientami. I pamiętam, że było bardzo, przynajmniej jedna kierowniczka, bardzo często powtarzała, że to jest Douglas Futures albo że weszli Futuresi, w skrócie, i było tak, że tego Futuresa trzeba obsłużyć, on musi coś kupić, nawet coś drobnego, musi mieć przyjemne doświadczenia z Douglasem, bo to teraz ten Douglas Futures, kiedy ja pracowałam w Douglas, to teraz jest dorosły klient. Chodzi o to, że wytwarzasz, po prostu tworzysz nowego klienta. I ten klient jest bardzo ważnym klientem dla Douglasa, przynajmniej kiedy ja pracowałam. A jakie Sephora Kids tutaj u Ciebie bardziej jest pojęcie?
Nie mieliśmy tego, przynajmniej u mnie, nazwy, ale ja na przykład bardzo lubiłam obcować z młodszymi klientami, bo miałam wrażenie, że oni są tacy zajarani tym makijażem.
Nie było nazwy. Tak.
Szczególnie, że u nas największy boom, taki, kiedy przyszło dużo młodszych klientów, był wtedy, jak Fenty weszło do Sephory. O Jezu, jak te dziewczynki były po prostu takie zafascynowane tym, że one mogą to kupić. Ta, wiesz, ten był, ja pamiętam siebie, jak dla mnie było to takie, że pójść do tego wtedy jeszcze no Rossmanna i kupić sobie ten błyszczyk i coś tam i kurczę, no cute.
Znaczy no, my nie wiemy jak inni, nie możemy mówić za innych, bo może być tak, że jakaś nasza koleżanka by powiedziała, że ma to w dupie. No ja pamiętam, że było takie, żeby ten klient jednak był obsłużony Douglas Futures i też często wydaje mi się, że w tym pytaniu ja trochę czytam Ci w myślach, jest takie założenie, że klient, który jest młodszy, ma mało pieniędzy. To jest nieprawda. Nie wiem, skąd to się wzięło, nie wiesz, ile ktoś ma pieniędzy i to, że ma 13 lat, ja nigdy nie zapomnę, jak weszła dziewczynka do sklepu, która wyglądała na te 13, szukała prezentu dla taty i wydała chyba ponad 1000 złotych na te prezenty, więc sorry, że czytam w myślach osobie zadającej pytanie, ale gdzieś tam wyczułam, że może być taki vibe, że ktoś jest młody, to nie ma pieniędzy.
To jest nieprawda. Może też, wiesz, teraz jak pomyślałam, jak tak zaczęłyśmy to rozkminiać, był taki trend na to Sephora Kids, to wiesz, to takie, że przychodziły dzieci i psuły kosmetyki.
No.
To u nas się praktycznie w ogóle to nie zdarzało.
Skąd czerpiemy wiedzę na temat kosmetyków i jak długo to zajmowało? Myślę, że na to pytanie była odpowiedź w Twoim filmie.
Ale możemy trochę doprecyzować, myślę, bo tam nie było tak wyczerpanego tematu, bo no nie da się przyjść do perfumerii i wiedzieć wszystkiego o wszystkich kosmetykach.
Dobra. I dalej się nie wie. Nikt nie będzie.
Wychodzą ciągle nowe kosmetyki, są szkolenia, o tych szkoleniach było jakby na moim kanale jest właśnie pierwsza część tego filmu, ale też po prostu to zależy od konkretnego pracownika. Jak ktoś chce być dobrze kompetentny, no to po prostu będzie chodził i się dowiadywał.
Nie jesteś w stanie wiedzieć wszystkiego, bo co tydzień pojawiają się nowości. Ważne jest, żebyś ty wiedział jako pracownik Douglasa czy Sephory, kto może to wiedzieć. Bo jeżeli jest jakiś mebel jakiejś marki typu Sisley, gdzie ja na przykład sama wiem, że ja tam nic nie wiem, ale wiem, że są dwie dziewczyny, co na pewno wiedzą i że wiem, że nawet im tego klienta podprowadzić, że ja nie jestem w stanie wszystkiego wiedzieć, więc wiedzę czerpiemy od siebie nawzajem, plus my w połączeniu cała perfumeria, już my wiemy wszystko. Kolejne pytanie, czy ekspedientki naprawdę oceniają ludzi po ubraniach i makijażu? To jest mój kanał, ja zacznę, bo ja muszę to powiedzieć, bo mało kto o tym wie. Słuchajcie, ja wam coś powiem. Ja nauczyłam się tego od razu w pierwszym tygodniu w pracy w Douglasie, powiedziała mi to moja bardzo doświadczona koleżanka. Bogaty człowiek nie wygląda jak bogaty człowiek. Bardzo rzadko osoba bogata wygląda tak, jak my myślimy, że może wyglądać bogata osoba, czyli torebka Louis V, kurtka Chanel, spodnie jakiegoś tam Gucci, buty Louboutin. I tak sobie wyobrażam, że wygląda bogata osoba. Mogę Wam powiedzieć z mojego doświadczenia pracy w handlu, że osoba bogata, która albo osoba, która wyda najwięcej pieniędzy, może być biedna jak mysz kościelna, ale wyda pieniądze, bo nie wiem, wzięła kredyt i wszystko wydała, czy ukradła, różnie bywa, to to jest osoba, po której tego nie widać w 90,99% przypadków. I to wie każdy bardzo doświadczony ekspedient, ekspedientka o tym wie.
Czasem przyjdzie ci pani w dresie i to ja potrafię też przecież chodzić normalnie, nie jestem super bogata, ale potrafię chodzić do sklepu w brudnym dresie, bo wyszłam, a akurat robiłam coś i malowałam i tak wyszłam, no i co?
A najczęściej. No. Mhm. Ja Wam teraz robię szybką fryzurę 5-sekundową bogatej klientki perfumerii. Dzień dobry, macie tusz Chanel, krem Sisleya, perfumy Lamera, krem Lalperie.
Bo ta babka jest, wiesz, po iluś tam godzinach pracy, ona dopiero co wyjechała z jakiegoś spotkania czy czegoś, tak, nie?
Tak. Tak. I halo, halo, tak, halo, halo, nie mogę teraz rozmawiać, no, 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 poproszę, proszę, tak, będzie kartą, tak, to jest to.
Więc to jest mit, że podchodzi się tylko do dobrze ubranych klientów.
Nie, to ta właśnie nie kupi. <laughs> To właśnie ta nie kupi. O, a nie macie zniżki? A może ma pani swoją zniżkę pracowniczą, to mi da.
Moja koleżanka miała taką klientkę swoją stałą już po prostu babeczkę od iluś tam lat, panią chirurg. Ona przychodziła po prostu ubrana właśnie w stary dres.
No, najczęściej.
Bo ona już była po odmianie, nie? Bo ona szybko, że tu do samochodu, tu coś tam.
No.
Nawet by się w życiu nie powiedzieli.
Zły ekspedient, zła ekspedientka ocenia po wyglądzie i myśli, że jak ktoś jest bardzo wystrojony i pomalowany, to wyda jak najwięcej pieniędzy, jest wręcz przeciwnie, więc to jest bzdura, więc tak oceniają po wyglądzie, po prostu widzą, że im ktoś jest bardziej wystrojony, tym pewnie mniej kupi.
Nie. Bzdura, bzdura.
Więc tak, ja się zgadzam, tutaj oceniam po wyglądzie, tylko nie tak, jak ktoś myśli, że oceniam. W drugą stronę właśnie. Następne pytanie, czy testery są mocniejsze niż zwykłe flakony? Możesz ty powiedzieć pierwsza, bo myślę, że...
No oczywiście, że tak.
O Jezu, serio? Ja wam powiem, że nieraz była sytuacja, że o, nie ma testera, trzeba zdemarkować. I był brany pierwszy z brzegu flakon i był demarkowany, to był tester.
To jest jedna z najbardziej bzdurnych teorii spiskowych o kosmetykach ever.
Tak.
Komu by się opłacało zrobić oddzielną linię produkcyjną, żeby tam produkować jakieś super stężone...
Jedną linię produkcyjną. Nawet jeżeli tak jest, załóżmy, że nawet jeżeli jest tak, jak jest i zamówili, to jest teoria spiskowa i my zostaliśmy wprowadzone w błąd, to myślę, że te marki są w mniejszości. Jeżeli faktycznie ktoś otworzył osobną linię produkcyjną i faktycznie osobno dodaje więcej tamtego, to uważam, że jest to mniejszość, bo po prostu by się nikomu nie opłacało tego robić i uważam, że to jest mit i nieraz by panie co mówi, że chcą kupić tester.
Nie, a ja uważam, że to nie istnieje. Jest coś, po pierwsze, takiego, że w momencie, kiedy testujecie coś na perfumerii, wokół pachnie już inaczej.
Ja się znowu. Tak.
Możecie być zmęczeni po całym dniu chodzenia po drogerii, po całym centrum handlowym, życiem.
Życie.
Inaczej czuć, możecie mieć przytkany nos, możecie cokolwiek i później jak w domu na spokojnie użyjecie tych perfum, to one wam mogą inaczej pachnieć. I jest na to po prostu milion różnych wyjaśnień, ale czemu ktoś wymyślił, że testery są mocniejsze, to ja nie wiem.
Tak.
No nie jest.
Ktoś musiał ktoś to puścić famę. Piszcie w komentarzu, co myślicie w ogóle na ten temat. Możecie nawet się z nami nie zgadzać i kto puścił tą plotę wstrętną. Czy spotkałyście się z typowymi Karynami, czy to tylko legendy? U ciebie inaczej się nazywało, ty inaczej na nie mówisz. Biurwy. Biurwy.
Karyna i biurwa to jest chyba jednak trochę co innego, ale karynki, tak, przychodzi, ale karynki były niegroźne i typowe karynki, właśnie, one mają w sobie jakiś taki czar, że się z nimi super gada, nie?
A, dobra, Karyna i biurwy. Karenki były słodkie. One są słodkie. Swojsko. No, taka...
Bo biurwa już jest problematyczna.
Tak, a Karyna?
Ja nie, bardzo nie lubię, znaczy te dziewczyny w Galerii Mokotów były super, ale ja nie lubiłam tego punktu, bo tam jest dużo Mordor, dokładnie.
Mordor. Tam są biurwy.
Dużo biurowców, jak ktoś, no jakby wytłumaczę.
Stąd biurwa.
Tam po prostu jest bardzo dużo biur umiejscowionych w tamtym miejscu w Warszawie i do tego punktu przychodzą właśnie też takie osoby.
Biurwy.
I biurwa to nie jest to, że ktoś pracuje w biurze, żebyście mnie źle nie zrozumieli, tylko to jest mindset.
To jest mindset.
Paniusie.
Nie, ja nie mogę tego używać, mam uczulenie na alkohol. Więc Karyna jest git. Karyna to czujesz, że złapiesz ją za pachę i powiesz Legia, Warszawa, to najlepszy klub. Więc Karyna jest git.
Tak.
Karyna by też takie swojskie, one szybko skracały dystans. Pytanie, byście chciały wrócić do tej pracy? To jest trudne pytanie, ja może odpowiem tutaj za koleżankę. My jesteśmy teraz influencerami. Bardzo poważny zawód, ciężka praca, ta się śmieje. Chodzi o to, że my już jakąś tam pracę mamy, ale w momencie, gdyby się okazało, że w moim przypadku nie jest to możliwe, żebym była influencerem, bo nie, z jakichś tam powodów, nie wiem, no, nie mówię, że internet wyłączyli, bo jakby wyłączyli internet, to w ogóle by już się wszystko zesrało, ale że po prostu nie jest możliwe, żebym pracowała w internecie. Szczerze wam powiem, ja bym osobiście bardzo chętnie wróciła do pracy w perfumerii. Nie jest to dla mnie absolutnie żadna trauma. Powiem wam więcej, ja jakby była możliwość sobie tak postania w perfumerii godzinkę, czy z dwie i poobsługiwania pań i sobie pochodzenia tam, to dla mnie jakby to jest okej. Jakby okej, to jest jakby okej. A koleżanko, co u ciebie?
To jest jakby okej.
Czy byś wróciła do tej pracy?
I tak i nie.
No?
Chciałabym wrócić, ale wolałabym wrócić jako na przykład szkoleniowiec i robić, bo ja się tym przez chwilę, no dłuższą chwilę zajmowałam, robiłam szkolenia, eventy, organizowałam je i przeprowadzałam, szkoliłam ekipy I tam bym się totalnie odnalazła, bo ja po prostu bardzo lubię to robić i brakowało mi szczególnie, jak siedziałam w domu, bo już zaczęła być pandemia, tego gadania do ludzi i ja lubię uczyć, uwielbiam to robić, więc bez problemu, tylko po prostu jako szkoleniowiec.
Tak. No. Mhm. To nie byś wróciła. Jako szkoleniowe. Ktoś się zapytał, czy praca influencera jest ciężka. Tak, nie żartuję. Myślicie, że to jest ciężka praca w perfumerii? Ja odpowiem pierwsza, bo to jest mój kanał. Ja chcę powiedzieć, że to nie jest moja pierwsza praca w życiu. Praca w perfumerii, pracowałam też w innych pracach i te inne w porównaniu w podcaście z Ego, tak, więc tam zapraszam, więc nie będę za dużo mówić, ale pracowałam w innych pracach i one były cięższe.
I jest o tym taki fajny odcinek na twoim podcaście.
I ja pracowałam kiedyś w życiu ciężko, więc ja przychodząc do pracy w Douglasie, tam odpoczywałam. Więc ja uważam z mojego punktu widzenia, z mojej perspektywy, że to nie była ciężka praca. Ale twój punkt widzenia chętnie poznamy.
Dla mnie jest to zależne, co dla kogo jest ciężkie, bo na pewno to jest praca, która ma, może w ten sposób. Zależy, co kto interpretuje jako ciężar, bo z mojej perspektywy praca zmianowa, bo trzeba się z tym liczyć, że będą różne zmiany, będzie czasem trzeba pracować na nockę.
Mhm.
No i trzeba było rozkładać.
W Douglasie nie było nocek.
A widzisz, u nas były nocki, trzeba było rozkładać dostawy, jakby nosić towar ciężki, robić też takie no fizyczne rzeczy, no i stać. No w tej pracy się nie siedzi, w niej się stoi.
Okay.
8, 10, 12 godzin, po prostu stoi się na nogach, więc fizycznie dla kogoś to może być wymagająca praca i trzeba wziąć to pod uwagę, że tak ona wygląda.
I nie ma gdzie siedzieć.
Nie ma gdzie siedzieć.
Nie ma krzesełka.
Jest to praca, która jest non-stop w akcji. I dla mnie, i pewnie też dla ciebie, z racji tego, że my jesteśmy ADHD-owe, to było zbawienne, że my cały czas miałyśmy, coś się działo, cały czas z kimś rozmawiałyśmy. Było cały czas takie ale jeśli ktoś potrzebuje sobie usiąść przy biurku na spokojnie, to on tam odpoczyje.
Coś nowego, cały czas. Ja mi się wydaje, że większość dziewczyn, co pracuje w Douglas, ona mogła mieć ADHD, bo inaczej się nie da. Czemu panie w drogeriach, tutaj chodzi o perfumerię, uważają się za lepsze nie zawsze? Ja odpowiem pierwsza, bo to jest mój kanał. To jest twoja projekcja. Ja tak uważam. Powiem, że to jest twoja projekcja i szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby kiedyś jakakolwiek w rozmowie padło zdanie, że my jesteśmy lepsze od tych ludzi. Nie przypominam sobie żadnej takiej sytuacji, która by na to wskazywała, że jakakolwiek była wyższość. Ja uważam, że większość tego typu pytań to są projekcje, ale nie mówię, że nigdy nie było takiej sytuacji, że pani potraktowała cię z góry, bo na pewno takie były. Nigdy nie byłam świadkiem takiej sytuacji.
Ja miałam taką sytuację, zanim jeszcze zaczęłam pracować w perfumerii, wybrałam się po szminkę dla mojej mamy.
Pamiętam Lancôme'a.
Tak, Lancôme'a, dokładnie, odcień dokładnie Poem, jak jej ulubione perfumy.
Lancôme'a.
I zostałam potraktowana okropnie. Byłam wtedy na studiach, ale wyglądałam jeszcze jak gówniara i pani mnie potraktowała bardzo nieprzyjemnie i wyższość taką pokazała, ale mi to dało doświadczenie przynajmniej tyle, że już wiedziałam, jak na pewno nie chcę nigdy kogoś <laughs> traktować.
Czy ja miałaś taką sytuację?
Tak, ale no tak, coś takiego się może zdarzyć, bo człowiek jest tylko człowiek i na to nie ma wpływu, ale nie jest to zachowanie tolerowane ani wymagane, ani jakkolwiek nie jest na to pozwalane na perfumerii, na pewno.
Mhm. Mhm. Nie. Nie, na pewno. To jest ciekawe pytanie i to jest pytanie, na które odpowiemy. Czy miałaś, Gabi, problemy? Tutaj też Iza jest ze mną. Dzień dobry. Bo przychodzili do Ciebie widzowie w pracy. Możesz powiedzieć Ty swoją perspektywę. Jak u Ciebie to wyglądało? Czy to...
To było super cute.
Okej, super cute.
Super cute, bo jeszcze ty dłużej pracowałaś i wydaje mi się, że ty jeszcze pracowałaś, jak już zaczęłyśmy z Mio robić paletki, to jeszcze kawałeczek było, czy już nie?
Mhm. Nie, już nie. Już ja się zwolniłam i zaczęła się paleta. No.
Okej, ale to już byś takie chwila...
Ale to było takie zazębiało się, ale tej palety na pewno nie było.
Jeszcze nie, dobra. U mnie było tak, że już na pewno miałam YouTube'a wtedy, no bo przez koleżanki w pracy go w ogóle założyłam i czasami malutki kanał, malutki, wszystko malutkie, ale widzowie byli bardzo zaangażowani do tej pory są i po prostu, że to jest duże centrum handlowe, no to się zdarzało i to było takie urocze i w ogóle dziewczyny w pracy były takie, o Jezu, o Boże, i wszyscy byli tacy, o Boże!
Na pewno. Ja oglądałam. Mhm.
I to było super cute.
No, to u mnie też było tak, też były wycieczki.
Teraz by nas wyrzucili pewnie.
Tak, i było też krzywo patrzone, bo wchodziła cała grupa po zdjęcie tylko, albo cała grupa wchodziła, albo ktoś wchodził i udawał, że chce coś kupić, a potem mówi, że nie chce nic kupować, tylko chciał ze mną pogadać, co marnowało mi mój czas, a ja byłam w pracy. I problem był taki, że nie mogłam uciec od tych ludzi, bo byłam w pracy, a po prostu był mój czas pracy marnowany, ja przez to byłam mniej produktywnym pracownikiem i to był moment, w którym ja wiedziałam, że muszę odejść. Państwu pytanko, co denerwowało Cię w pracy?
No, najbardziej, takie najgorsza rzecz.
Najbardziej. Wydaje mi się, że najbardziej co mnie denerwowało to, że, bo ja lubię, jak zasady są stałe i jak jest zasada, to jest zasada. A bardzo często w Douglasie było tak, że te zasady się zmieniały bez sensu i było o nich zapominane. I to tyczyło się różnych dziwnych rzeczy typu czy jakiegoś układu na meblu, czy tego, czy się pytać, czy można siku. Chodzi o to, że to było bardzo denerwujące, bo nie wiesz tak naprawdę, czy to jest jeszcze ważne, czy nie, czy tak było, będzie zawsze, czy nie. Chodzi mi o to, że nie było wszystko jasno przedstawione i nie było się tego trzymane, tylko to się co 3 tygodnie coś zmieniało, a ja nie potrafiłam się do tego dopasować i wydaje mi się, że brak konsekwencji mnie denerwował. Co ciebie denerwowało? Ludzie, wszystko.
Wiesz, że nie, bo właśnie ci dziwni ludzie, którzy przychodzili i robili takie jakieś fuck-upy i odpały, ja miałam tyle historii do opowiadania na imprezach.
Śmieszne. No kurde.
Najlepsze historie, ja teraz nie mam co opowiadać. Nic się nie dzieje w moim życiu, więc nie.
No nudy. Pracy influencera nudy. Co cię denerwowało? Hemoglobina, chemia.
No, tak, taka sytuacja.
No co cię denerwowało tam? Ktoś z Sephory to ogląda i czeka na twoją odpowiedź.
Tak, no.
No opowiedz, Iga, co cię denerwowało?
Nie, ja tak szczerze chcę powiedzieć.
No.
Wiesz co, jest jedna rzecz. Denerwowało mnie, kiedy zmieniała się ekipa i do pracy przychodziły nowe dziewczyny, które nie rozumiały, że przychodzą do pracy.
Okej.
I psuły swoim zachowaniem pracę wszystkich innych.
Ciekawe pytanie, co najbardziej różni Sephorę i Douglas?
Teraz już chyba coraz mniej.
Coraz mniej, ja bym powiedziała, że to są niuanse, z racji tego, że ja byłam i w Douglasie, i w Sephorze, jako konsultant zewnętrzny przychodziłam do Sephory, więc wydaje mi się, że wtedy to była ta aktywna obsługa, w Sephorze była mniejsza, w Douglasie była większa, ale teraz nie wiem, jak jest. Muzyka jest fajniejsza w Sephorze, w Douglasie jest po prostu smród. Wydaje mi się, że te różnice były takie, może na przykład w pensjach, może w sposobie jakiegoś rozliczania premii, Ale nie było to takie różnice, że na pewno jest różnica między Rossmannem a Douglasem.
Tak.
Ale między Sephorą a Douglasem ta różnica może być w takich niuansach. Piszcie w komentarzach, jeżeli byliście tu i tam, albo coś wiecie, to piszcie. Czyli co, twoim zdaniem, do tego, co powiedziałam?
Nie, nie mam nic do dodania.
Aha, super. Czego nauczyłaś się o ludziach, jak tam pracowałaś?
Że to wredne p***y.
Liza! Matko, proszę to wypikać, proszę to wypikać, proszę wypikać to brzydkie słowo.
Żartowałam, no. Ała.
Dziś, Boże, się pokarała za ten. Wydaje mi się, że tego, że ludzie są dziwni i nie wiedzą sami, czego chcą.
Ludzie są dziwni, tak, kropka.
Ludzie są dziwni i chyba...
Oswoił się człowiek z tą dziwnością, nie? Jakby, czy też masz też wrażenie, że teraz w internecie mało co cię jakby rusza i zaskakuje, bo ty już widziałaś o wiele dziwniejsze rzeczy na żywo.
Tak. Nie. Ja już widziałam, tak. Ja już to widziałam wszystko, więc...
I inaczej się kłócić z kimś, jak, wiesz, ktoś ci napisze głupi komentarz, to takie aha, a co innego jak ci powie to w twarz i wtedy musisz no, więc nie, no.
Mhm. Aha. Tak, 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 tak. No, wtedy jest. Ludzie są dziwni i chyba my też jesteśmy dziwne, ale no nie wydaje mi się, żebyśmy tam aż tak źle. Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali jeszcze jeden film, albo czegoś nie dopowiedziały, albo coś sprecyzowały, albo w ogóle cokolwiek chcecie napisać, pocztówkę z wakacji. Komentarze są wasze, może dodatkowe pytania, może nagramy kolejną część.
Bo ja tak pomyślałam, że może widzowie by chcieli usłyszeć takie filmy, gdzie opowiadałybyśmy naprawdę takie historie już konkretne z tego, co się zdarzyło.
No, ta historia pani z Chanel musi koniecznie poznać światło dzienne, ale nie możemy za dużo powiedzieć, musi być jakiś ten...
Musi być, tak.
Tak, wpadajcie do Izy, jeżeli u niej nie byliście na filmie, a jeżeli jesteście z jej filmu, no to super, siema, to właśnie jest ten film. I co, podbijamy, komentujemy, stawiamy subskrybera i widzimy się w kolejnym odcinku. Z Bogiem!